Ponad 100 osób biegających na nartach spotkało się podczas zimowego pikniku na Kozim Siodle dzięki akcji Telewizji Sudeckiej oraz Nadleśnictwa Świdnica. Na hasło biegówki z Telewizją Sudecką odpowiedziało wielu pasjonatów tej dyscypliny sportu, ale także ci, którzy spróbowali stanąć na nartach po raz pierwszy.
Pomysł stąd, że sami jeździmy na biegówkach. Co tydzień na weekend staramy się w sobotę lub w niedzielę wyjechać z Przełęczy Jugowskiej aż do Orła. I myślę, że ten pomysł, który padł na naszej stronie internetowej, jak również na naszym profilu na Facebooku, pospolite ruszenie. Myślę, że ponad 100 osób wyruszyło z Przełęczy Jugowskiej. Cały czas dochodzą nowi. Myślę, że fajna akcja, będziemy ją kontynuować. Wspaniałe warunki, szlak w miarę wyratrakowany. No o to chodzi.
Pomysł zrodził się właściwie z rozmowy z panem Adamem. No tak doszliśmy do wniosku, że należałoby trochę ludzi jakby popchnąć z domów, żeby zobaczyli, o co w tym chodzi. Przede wszystkim no, impreza jest nastawiona na osoby takie, które jakby nie miały z tym kontaktu albo miały go bardzo niewiele. Bo one z reguły jakby są oporne i boją się coś, co jest nowe. No i żeby im jakby to pokazać, rozpropagować, stąd jest właśnie taka akcja, taki piknik. W zasadzie za skromne 5 zł można było u nas wypożyczyć jakby sprzęt. Wiadomo, że chętnych było dość dużo, sprzętu dla wszystkich na pewno nie starczyło, ale myślę, że jeżeli impreza na tyle chwyci i będzie faktycznie wyjdzie dość dobrze i będzie jakby w kolejnych edycjach akces, chęci i coraz więcej tych narciarzy, to i sprzętu też nie zabraknie.
Ja też mam taką nadzieję, na Kozim Siodle czeka ognisko. Mam nadzieję, że wszyscy szczęśliwie tam dobiegniemy, a najważniejsze aktywny wypoczynek. A gdzie aktywny wypoczynek? W lasach.
Jak się okazuje, powodów do tego, by biegać na nartach jest wiele.
Zdecydowanie jestem fanem aktywnego wypoczynku, przede wszystkim narciarstwa biegowego.
A dlaczego? Dlaczego ta dyscyplina?
Bo ja byłem długie lata lekkoatletą, po prostu biegałem. Biegałem od 800 metrów wzwyż, biegałem na orientację, czyli po lesie, a takim naturalnym przedłużeniem tego zimą jest narciarstwo biegowe po prostu.
No, za dużo śniegu na rower jest dzisiaj. Także no, po prostu narty biegowe są najlepszą taką dyscypliną, która się wiąże z rowerem.
Cały czas trzeba być aktywnym, a tym bardziej, że te piękne warunki prowokują do tego, żeby przyjechać tu i wypoczywać czynnie.
A czy biegam, to jest dobra zabawa, zawsze można odciągnąć się od siedzenia przed komputerem, po prostu zabawa.
Fachowcy przekonywali nas, że narty biegowe to sport dla każdego w każdym wieku.
Żeby spróbować i stanąć i jakby biegać dla siebie, czy nawet poruszać się, bo to może od razu o biegu to ciężko mówić. Nie ma jakby przeciwwskazań żadnych, nie trzeba też być jakimś sportowcem, czy czynnie uprawiać jakiejś dyscypliny. To jest generalnie tak naturalna forma ruchu, że tutaj jakby no można ubrać te narty i po prostu poruszać się przed siebie. Także tutaj nie ma jakby żadnych ograniczeń, mogą to robić nawet dzieci w wieku 3-4 latka, też są w stanie jakby sobie z tą nartą poradzić. Oczywiście odpowiednio sprzęt należy dobrać takim dzieciaczkom, bo wiadomo, że oni Technicznie to tam nie ma mowy, żeby coś pobiegali, natomiast jakby chodzi o to, żeby te dzieciaki właśnie od małego uczyć tego i zachęcać, żeby nie siedziały tylko przed komputerem, telewizorem i tak dalej, tylko żeby jakby propagować to wśród społeczeństwa, żeby ich wyciągać z tych domów, żeby nie siedzieli, nie narzekali tylko.
Ci, którzy już spróbowali biegówek, zapewniają nas o wielu walorach tego sportu, zarówno tych zdrowotnych, turystycznych, jak i sportowych.
Narciarstwo biegowe jest chyba jedyną tak rozwojową dyscypliną, jeżeli chodzi o organizm, o parametry. No nie tylko wydolność oddechowa, ale przede wszystkim koordynacja ruchowa. Tutaj pracuje cały organizm, nie tak jak przy nartach zjazdowych, że z reguły są to tylko nogi. Także tam się zmęczyć to naprawdę albo trzeba jeździć bardzo sportowo, albo bardzo długo. Natomiast no tutaj jest to no absolutnie plus na cały jakby organizm, na wszystkie partie mięśni ciała, koordynację. To jest szczególnie ważne wśród dzieci.
No ogólnie pracuje całe ciało, czyli brzuch, ręce, nogi, czyli to, co potrzebne właśnie w rowerze, żeby się trzymać pozycję taką prostą, sztywną, żeby nie uciekało nigdzie energia, żeby wszystko szło tak jak trzeba.
No, zabawę i to też formacja charakteru, tą satysfakcję, kiedy się dobiegnie gdzieś, to jest ta satysfakcja, że się to zrobiło, a wcześniej to było nie do pomyślenia.
Wystarczy pojechać do naszych sąsiadów po czeskiej stronie, gdzie pełna infrastruktura, biega praktycznie całe pokolenia, całymi rodzinami i nie ma tutaj jakby takiej mody, że a nie mam sprzętu topowego, to nie mogę wyjść. Tam naprawdę biegają osoby czy starsze, czy młodsze, nie patrzą na czym, aby miał buty, narty, kije i oni się tym bawią i biegają. Także to jest bardzo, bardzo dobrze tam rozwinięte i w zasadzie powinniśmy od nich też te wzorce jakby przekładać na swoją stronę.
Ten wypoczynek sam na sam z przyrodą, z lasem, ze śniegiem i zero ludzi to chyba coś najpiękniejszego, co można spotkać. A z kolei jak się spotka tych ludzi na trasach biegowych, to są to ludzie po prostu życzliwi.
Przede wszystkim trzeba się ruszać. Najłatwiej jest usiąść przed telewizorem z dobrym napojem, ale to, co jest piękne w naszych górach, to, co dopiero teraz doceniamy. Zauważcie, że za czasów, kiedy tutaj Niemcy byli, oni stawiali na turystykę. My powoli przekonujemy się, że mamy wspaniałe warunki do uprawiania sportów, nie tylko rowerowych, ale również zimowych, a biegówki są naprawdę rewelacyjne.
Tu nic w lasach niczemu nie przeszkadza, bo walory gospodarcze, czyli pozyskanie drewna, później zrobienie tej drogi tutaj na Kozie Siodło, a w warunkach zimowych, wtedy kiedy i tak nie robimy żadnych czynności gospodarczych, właśnie na trasy biegowe. To jest najpiękniejsze wykorzystanie tej drogi, jakie mogło być.
Ci, którzy w sobotę dobiegli z telewizją sudecką z Przełęczy Jugowskiej na Kozie Siodło, mogli nie tylko ogrzać się przy ognisku, ale także usmażyć sobie kiełbaskę i nabrać sił na drogę powrotną.
To ognisko przygotowałem przed chwilą.
Mam nadzieję, że się dobrze pali i wszyscy mogą skorzystać.
Tam główny nadleśniczy idzie, Janek, właśnie, widziałem z dziećmi.
Tak, no to cieszę się, też będzie mógł skorzystać z ogniska, bo dość ładnie się rozpaliło.
Dlatego wolniej. <laughs> Pewnie tak.
Trasy biegowe utworzono w Górach Sowich niedawno, ale zyskały już sobie spore grono zwolenników, choć niektórzy mają zastrzeżenia co do ich utrzymania.
Przybiegłem właśnie na Kozie Siodło, to wracam właśnie. Trasa bardzo fajnie przygotowana, chociaż po lewej stronie delikatnie za miękko jest, zapada się kijek. Ale ubite jest fajnie, da się jechać fajnie, szybciutko.
Jak najbardziej trzeba z tego korzystać, ponieważ długi, długi czas nie było tych tras. Nareszcie się pojawiły, za co dziękujemy. Jesteśmy wdzięczni, że można z tego korzystać.
No, na razie dobrze. Jest ładnie wyratrakowany, jest ślad ładnie założony.
No już jesteśmy trzeci czy czwarty raz już jestem tutaj. Oceniam bardzo dobrze. No, także są ratrakowane i elegancko się biega.
Fajnie, tylko mogłoby być wyratrakowane.
Wyratrakowane lepiej chyba, tak?
Tak. Tu jest miękko, kijki wbijają się tak głęboko dosyć.
Pojawiają się już takie wpisy też od części osób negatywne, które jakby to negują, ale tutaj szczerze mówiąc to trzeba bić brawo i tylko jakby dopingować, żeby to się rozwijało w dobrą stronę i w dobrym kierunku, bo teren mamy właściwie no przepiękny. Cały Wrocław nam tego zazdrości i jakby do tej pory on tak trochę stał zapomniany i te góry były w zasadzie, no były, ale tak jakby ich nie było, bo zupełnie się tutaj nic nie działo. No, także tutaj jakby w tą stronę myślę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku i będzie tylko jakby rozwój tego.
Pierwszy narciarski piknik można zaliczyć do udanych, o czym świadczyć może chociażby fakt, że na starcie stawiło się ponad 100 narciarzy z całego regionu.
Uważam, że jak najwięcej takich inicjatyw, ponieważ ludzi trzeba jakoś sprowokować do wyjścia z domu, a tutaj mogą się spotkać razem, przeżyć coś fajnego. Także jak najwięcej takich inicjatyw i popieram.
No i fajnie, dziękuję za to. To wasz pomysł w ogóle tak był, że nas ściągnęli do takiego czegoś. No.
Udało się nam zmobilizować.
O tak, tak, tak.
Oby warunki pozwoliły narciarzom jak najdłużej w tym sezonie korzystać z tras biegowych w całych Sudetach.